To był jeden z najfajniejszych dni ojca, jaki miałem okazję dotychczas przeżyć. W końcu po tylu latach oczekiwania Cyberpunk 2077 trafił w moje ręce. Zostałem zaproszony na sesję hands-on zorganizowaną przez twórców gry dla dziennikarzy i influencerów. 23 czerwca 2020 roku punktualnie o 9 stawiłem się w siedzibie firmy CD PROJEKT RED, a właściwie w nowej części kampusu, gdzie zlokalizowana jest tak zwana hands-onownia, czyli specjalnie przygotowany budynek, w którym znajdowała się sala z komputerami, bar oraz drugie pomieszczenie z półokrągłą kanapą i zestawem cyberpunkowych gadżetów, w tym figurką z kolekcjonerki oraz oficjalnym przewodnikiem po grze. W Cyberpunka 2077 w wersji przygotowanej na pokaz graliśmy na padach podpiętych do pecetów. Niestety konfiguracja sprzętu pozostała skrzętnie skrywaną tajemnicą. Można się jednak domyślać, że futurystycznie wyglądający sprzęt Alienware miał zamontowane solidne bebechy. Gra dostępna była w pełnej angielskiej wersji językowej, bo jak usłyszeliśmy podczas krótkiej odprawy, Redzi mają jeszcze kilka niespodzianek w związku z polską wersją językową. Dodam, że sesja hands-on trwała 4 godziny i mieliśmy pełną dowolność w poruszaniu się po świecie. Można było zarówno realizować zadania z głównego wątku fabularnego, ale także misje poboczne, których będzie naprawdę dużo. Generalnie Cyberpunk 2077 tak zwanym contentem stoi, co z pewnością ucieszy wszystkich, którzy lubią w grach otwarty świat, wolność w sposobie grania oraz szukanie przeróżnych smaczków. Świat gry Cyberpunk jest rozbudowany i różnorodny. Od pierwszych minut spędzonych w grze widać, jak sporo pracy i serca włożyli w ten tytuł devowie. W prezentowanej wersji miałem do dyspozycji 3 ścieżki. Mogłem grać jako nomad, dziecko ulicy, czyli street kid oraz człowiek korporacji. Wybór ścieżki wpływa m.in. na to, gdzie zaczniemy grę. Wybór nomada sprawia, że startujemy poza Night City, na pustkowiach. Ja wybrałem właśnie tę postać. Następne kroki to wybór płci postaci i kustomizacja bohatera. W V możemy zmienić właściwie wszystko. Kształt głowy, budowę ciała, kolor oczu, wygląd uzębienia, fryzurę, kolor włosów, brzmienie głosu. Możliwe jest również przypisanie damskiego wokalu męskiemu bohaterowi, ale również odwrotnie przypisanie męskiego głosu przedstawicielce płci pięknej. Szczegółów intymnych, wybaczcie, nie oglądałem. Istnieje też opcja wylosowania postaci, więc cały proces równie dobrze może zrobić za nas komputer lub konsola. Kolejny etap to przydzielenie punktów umiejętności w 5 kategoriach. Ciało, refleks, zdolności techniczne, inteligencja i bycie cool. No i możemy zaczynać. Jako nomad rozpocząłem swoją przygodę w warsztacie u mechanika poza miastem. Podczas naprawy auta przyczepił się do mnie szeryf, z którym uciąłem sobie krótką pogawędkę.
Wynikało z niej, że jako nomad jestem nieproszonym i niemile widzianym gościem w pilnowanym przez niego rewirze. Postanowiłem nie wszczynać awantury, więc ruszyłem swoją furą w nieznane, niczym Mad Max. Tu pojawiła się możliwość przetestowania modelu jazdy. W grze będzie dostępnych więcej niż jeden pojazd. Ja przetestowałem dwa. Jazda samochodem jest jeszcze do dopracowania, bo naciskając gaz nie czułem mocy skrywanych pod maską koni mechanicznych. Takiego kopnięcia przenoszącego się choćby na drgania pada. Podobnie było z hamowaniem. Auto miało nadsterowność i trochę pływało po drodze. Natomiast po pewnym czasie przyzwyczaiłem się do tego modelu jazdy i nawet zacząłem wchodzić w zakręty na ręcznym. Jazdę możemy obserwować z pierwszej osoby, ale również z trzeciej. Widok można płynnie przełączać. Z auta możemy się też wychylić, by postrzelać. Co ciekawe, nasze auto możemy wezwać niczym słynną płotkę po naciśnięciu odpowiedniego guzika. Przyjeżdżało ono do nas na autopilocie i czekało pokornie. Czy samochód przemówi jak płotka głosem Wojciecha Manna i zaparkuje na dachu jakiejś chaty? Nigdy nie mów nigdy, brzmi znane powiedzenie.
O, ocknąłeś się. Martwiłam się, że letarg za długo trwa. Zastanawiałem się nawet, czy nie podać ci białego miodu. Ale niełatwo to zrobić pyskiem.
Podróżowanie po mieście umila nam znakomita ścieżka dźwiękowa. Dzieli się ona na autorskie kompozycje Marcina Przybyłowicza i jego zespołu, ale soundtrack zawierać będzie również specjalnie napisane do gry piosenki tuzów współczesnej muzyki pokroju A$AP Rocky, Grimes, Run the Jewels. W autach możemy słuchać radia, tak jak w Grand Theft Auto. Stacje radiowe prezentują zarówno elektronikę, ale również rocka, heavy metal, rap, hip-hop. Wybór jest całkiem spory. W ogrywanej wersji nie było prezenterów. Robotę robi również samo udźwiękowienie gry. Voice acting stoi na najwyższym poziomie, odgłosy rozwałki brzmią solidnie, a dźwięk, który szczególnie zapadł mi w pamięć, to odgłos siadania na skórzanej kanapie. Serio, ktoś poświęcił temu sporo czasu, a w grze jest sporo takich skórzanych kanap, które wydają taki charakterystyczny dźwięk. Wróćmy jednak do demo. Dość szybko los sprawił, że musiałem ruszyć w stronę Night City. Po drodze poznałem Jackiego, który jest naszym kompanem i mam wrażenie bardzo ważną postacią w tej historii. Jackie to gość z kontaktami w półświatku, który wprowadza nas na salony. Night City z zewnątrz to oblężona twierdza z kontrolą graniczną. Przy wjeździe do miasta musieliśmy przejść drobiazgową kontrolę, ale pewna ilość kredytów wręczona celnikowi pomogła załatwić sprawę wjazdu.
Spokój nie trwał jednak długo, bo za chwilę musieliśmy zmierzyć się z gangiem, który dybał na przewożony w aucie nielegalny ładunek. Staram się opowiadać o tym, co wydarzyło się w misjach naokoło, by nie spoilować za dużo. Możecie być jednego pewni. Cyberpunk 2077 to świetnie napisane postaci oraz soczyste dialogi, które czyta się z przyjemnością. Oczywiście wybór klasy i przydział punktów do odpowiednich umiejętności owocuje dodatkowymi liniami dialogowymi, ale o tym już doskonale wiecie. Night City jest ogromne. Podzielone jest na dzielnice, a te kontrolowane są przez różne gangi. Ulice tętnią życiem. Każdego spotkanego NPC-a można zeskanować, dowiedzieć się, kim jest. Trochę tak jak w Watch Dogs. Na mapie zaznaczone są główne questy, ale również misje poboczne, które możemy odbierać od różnego rodzaju typów spod ciemnej gwiazdy, fixerów, ale też przedstawicieli władzy z Night City Police Department, którzy starają się sobie poradzić z gangusami. Jest również system szybkiej podróży. Zatem jeśli nie chcemy szwendać się po ulicach, to możemy skrócić sobie czas. Po wspomnianych ulicach kręci się sporo ludzi. Starych, młodych, chudych, grubych, kobiet, mężczyzn, dzieciaków i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo NPC nie powtarzają się zbyt często. Nie jest to takie kopiuj wklej, znane z innych gier. Na ulicach rozstawione są różne kramy, budki z żarciem, sklepy, bary, kluby z tańczącymi dziewczynami. Zdecydowanie jest to miejsce, które zasługuje na miano miasta grzechu. Taka różnorodność to spore wyzwanie dla deweloperów, bo tu może się zdarzyć wiele nieoczekiwanych sytuacji. Na ulicy możemy też stoczyć pojedynki na pięści, które są bardzo satysfakcjonujące. Tu przechodzimy do ważnego elementu Cyberpunka 2077, czyli do walki. Samouczek walki rozegrany został w cyberprzestrzeni. Tutaj spotykamy T-Bug, hakerkę, która tłumaczy nam zasady przetrwania. Podczas treningu ćwiczyłem skradanie się, które jest dość ważnym elementem gameplayu. Walkę za pośrednictwem broni palnej oraz białej. Mogłem również nauczyć się hakowania przedmiotów oraz strażników. Mając odpowiednią ilość pamięci oraz skilla, możemy na przykład odwrócić uwagę przeciwników, by przejść z punktu A do punktu B niezauważonym lub zdetonować granat w czyjejś kieszeni, aby wyeliminować więcej niż jedną osobę. Włamujemy się też do systemu monitoringu i możemy obserwować sytuację z kamer. Usuwać oponentów możemy albo z ukrycia, po cichu, albo stosując bardziej ofensywne metody. Ważne jest jednak używanie osłon. Pójście na żywioł, zwłaszcza na początku gry, to nie jest dobry pomysł. Podczas demo miałem srogą przeprawę z handlarzami ludzkich organów. Widzieliśmy tę misję już podczas poprzednich pokazów. Ginąłem chyba z 3 lub 4 razy, ale szczerze mówiąc pozwoliło mi to przejść ten sam scenariusz na wiele sposobów. Warto w lokacjach szukać przejść, korzystać z możliwości otwierania okien, próbować zajść przeciwników od tyłu. Warto też nauczyć się celować, bo wrogów można zdjąć headshotem, który zadaje więcej obrażeń niż na przykład takie standardowe strzały na korpus.
Poziom przeciwników oznaczony jest liczbami umieszczonymi nad głowami. Trupia czaszka oznacza naprawdę trudną do pokonania kreaturę. Niewykluczone, że w dalszej części gry pojawi się możliwość sterowania dronami oraz robotami, które zwiększą naszą siłę bojową. Fajnie walczy się też bronią białą. Możemy stosować szybkie i wolniejsze, acz mocniejsze ataki. Dodatkowo możemy również robić uniki i zasłony. Mi spodobała się też walka na pięści, ale o tym wspomniałem już wcześniej. Rzecz jasna, szanse na przeżycie zwiększa rozwój naszych umiejętności. Jak na RPG przystało, swojego V możemy zbudować i rozwinąć tak jak chcemy. Możliwe jest postawienie na siłę fizyczną, ale również na inteligencję. Poprzez odpowiedni przydział punktów wpływamy na moc zadawanych obrażeń, pasek życia, staminę, która jest istotna podczas walki, bo każde uderzenie kataną czy pięścią lub obrona czy unik kosztuje jakąś część paska staminy. Co ważne, każda umiejętność to osobne drzewko rozwoju. Dawno nie widziałem tak wielu możliwości i takiego skomplikowania. Wykonywanie kolejnych zadań daje nam zatem awans głównego poziomu postaci oraz punkty do rozbudowywania umiejętności oraz perków, kredyty oraz wzrost poziomu ulicznej wiarygodności, czyli Street Cred. Zarabiamy również kredyty, które możemy wydawać na przykład na cyberwszczepy. Zajmuje się tym Ripperdoc Victor, który za odpowiednią kwotę zamieni nas w superczłowieka, modyfikując system immunologiczny, nerwowy, krwionośny, szkielet, ręce, ramiona, czaszkę, mózg, system operacyjny. Poszczególne wszczepy wybieramy sobie niczym potrawy z restauracji ze specjalnego menu dostępnego w salonie. Jest jeszcze jedna fajna mechanika, o której trzeba powiedzieć. To coś, co nazwałbym edytorem wspomnień. Cyberpunk 2077 ma rozbudowany tryb detektywistyczny. Pamiętacie, jak Geralt szukał ludzi lub potworów, korzystając ze zmysłów? Nowoczesna technologia pozwala zapisywać wydarzenia w formie wspomnień odtwarzanych niczym film. Daną scenę możemy przyspieszyć, przewinąć, cofnąć, oglądać z perspektywy nagrywającej osoby lub z zewnątrz. Powiem więcej, każda ze scen może być przeanalizowana jako jedna z warstw obrazu, dźwięku albo warstwa termiczna. Pozwala to odkrywać wskazówki, które przydają się podczas realnych misji. W meandry tej sztuki wprowadza nas dama do towarzystwa Evelyn i jej lekko oderwana od rzeczywistości koleżanka Judy. Te dziewczyny poznajemy w miejscu nazwanym Lucy's Bar. I to jedno z tych ostatnich miejsc, które odwiedziłem podczas pokazu. Nic więcej wam nie powiem. Czas na podsumowanie.
Cash, get out.
Przyznam, że siadając do Cyberpunka 2077 starałem się grać powoli, nie podążać wytyczonymi ścieżkami, zaglądać w zakamarki. Nie wstawałem od komputera przez całe 4 godziny, nie robiłem żadnych przerw, choć zawartość baru kusiła, bo chciałem zobaczyć oraz przeżyć możliwie jak najwięcej. Z niedowierzaniem usłyszałem hasło „Dziękujemy, to już”. Prezentowany build nie znudził mnie, a gameplay nie był monotonny. Nie miałem też poczucia wrzucania rzeczy na siłę. Całość prezentowanych wydarzeń, ale również samouczka została rozegrana bardzo płynnie. Najbliższe miesiące twórcy będą spędzać na testach, naprawianiu bugów, optymalizacji, poliszowaniu. W ogrywanej na pokazie wersji zdarzały się mniej lub bardziej poważne bugi, raz musieliśmy na przykład zrestartować grę, ale nie popsuło mi to zabawy. Gra jest na tyle ciekawa i dobrze zrobiona, że można wybaczyć takie sytuacje.
Your cortisol and adrenaline spike
Zwłaszcza, że twórcy mieli odwagę oddać grę w ręce dziennikarzy, mimo że praca nad nią ciągle trwa.
alive and well.
Obserwując motywację osób zaangażowanych w powstawanie gry, nie mam wątpliwości, że dodatkowy czas, który studio ma po przesunięciu premiery na listopad, zostanie poświęcony na dopracowanie szczegółów. Prawdą jest to, że gra działa, jest grywalna i można w niej spędzić przyjemnie naprawdę wiele godzin. Jeśli to wszystko się uda, będziemy mieli do czynienia z naprawdę bardzo dobrą grą, która spełni pokładane w niej nadzieje. Zadowoleni być powinni również ci, którzy wychowali się na papierowym Cyberpunku 2020. Ja zaliczam się do tej grupy i dla mnie Cyberpunk 2077 to spełnienie marzenia hodowanego od dzieciaka. Gry osadzonej na tym systemie fabularnym. Najmłodsze dziecko Redów zrealizowane jest w poszanowaniu dla pierwowzoru, ale jednocześnie to soczysty RPG z wartką akcją, odważnie czerpiący z różnych źródeł. Dla jednych będzie to GTA w wydaniu science fiction, inni dostrzegą w grze rozwiązania z serii Watch Dogs oraz Deus Ex. Jednak twórcy zapewniają, że nie chcą być ani jednym, ani drugim, ani trzecim. Cyberpunk 2077 to oryginalna produkcja, która mimo długiej drogi, jaką przebyła, ma szansę stać się hitem. Czekam z niecierpliwością na dzień premiery, bo mam wielką ochotę wrócić do tego świata. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia i zobaczenia następnym razem w ramach Nowej Gry Plus w Polsat Games. Radek Nałęcz, cześć!